Cześć, z tej strony Piotr Michalak i mam dla Ciebie nagranie pod tytułem Święty Graal Internetu. Zaraz wyjawię, co nim jest. Na początek jednak bardzo gorąco dziękuję, ponieważ pojawiło się mnóstwo komentarzy i chciałem szczególnie podziękować tutaj wszystkim osobom przede wszystkim, które pobrały raport, który pisałem do 3:00 w nocy, w szczególności Włodkowi, Danielowi, Basi, Jarkowi, Arkowi, Adrianowi, Łukaszowi, Zenobi, Michałowi, Konradowi, Krzysztofowi, Jarkowi, Bogdanowi, Dawidowi i wszystkim osobom, które zainteresowały się tym raportem. Więc dzięki tym komentarzom również zebrałem pierwsze pytanie dotyczące NetMailera. Odpowiem na nie niebawem. Tak więc jeżeli chcesz, możesz jeszcze w swoich komentarzach na tym naszym nowym blogu zadawać kolejne pytania dotyczące NetMailera. Ja za jakiś czas nagram wideo, gdzie pojawi się odpowiedź na te wszystkie pytania. I teraz mam rozstrzygnięcie konkursu. Mianowicie darmową licencję na system NetMailer wygrywa Zbigniew Paweł. To jest bardzo ciekawa wypowiedź, więc przeczytam ją. Zbyszek napisał: jestem księdzem katolickim. Mój serwis nie tyle sprzedaje, co chce pozyskać swoich użytkowników do pewnych idei i stylu katechezy. Przy okazji polecamy też książki i własne produkty online. Raport jest dla mnie podsumowaniem tego, czego już się nauczyłem i co stosuję. Z użytkownikami jestem na ty. Z zasady w mailingu jest moje zdjęcie. Piszę, wspominam raczej, co się dzieje, co przeżywam. Czyli Zbyszek prowadzi serwis natan.pl i w ogóle byłem zaszokowany, jak to zobaczyłem, że stosuje on do tak dziwnego tematu, do uczenia, jak robić katechezę, jak uczyć religii. Wykorzystuje on metody marketingu bezpośredniego i marketingu internetowego, copywritingu. Było to dla mnie szokujące i niesamowite, że takie szerokie może być zastosowanie tych polecanych przez nas metod. Więc jeżeli ktoś mi dzisiaj powie, że w jego branży nie można tego zastosować, to ja go odeślę zawsze na stronę natan.pl. W każdym razie Zbyszek pisze dalej. Gdy miałem kłopoty z kolanami, napisałem o tym, dając skan rentgena mojego kolana. Dostałem, chociaż nie prosiłem o to, wiele maili, co mam robić, co stosować. A jeden z maili zapraszał mnie na wakacje do Baden-Baden. Wzruszyło mnie to, chociaż z propozycji nie skorzystałem. Jeden z mailingów miał szczególnie duży odzew. Zaczynał się tak, i teraz słuchaj uważnie, to jest mocne. Obudziłem się o 1:30 w nocy, ugryzł mnie komar i nie mogłem zasnąć. By nie marnować czasu, postanowiłem nagrać dla ciebie krótki, 4-minutowy film z jedną konkretną radą dotyczącą katechezy parafialnej. Normalnie myślę, że to jest mailing roku. Ja bym takiego mailingu genialnego nie napisał, także brawa dla Zbyszka za to, że pokazał właśnie, jak bardzo można być odważnym w komunikacji z listą mailingową. Zbyszek wygrywa licencję NetMailera. Także Zbyszku, możesz już nie czytać maili ode mnie. <laughs> Oczywiście żartuję.
Przejdźmy do wielkiego wyzwania, które mamy w naszych firmach, mianowicie odpowiadamy za to, że biznes będzie się kręcił i najczęściej jesteśmy w firmach odpowiedzialni za marketing, strategię, promocję i reklamę jako właściciele małych firm. Niestety jednak opcji na rynku nie ubywa pod tym względem tego marketingu, promocji, reklamy. Wręcz przeciwnie, co chwilę pojawiają się nowe bariery, najnowsze chwyty i triki fiki-miki, takie jak CPM, PPC, CPA, PPL, SEO, SEM, EPR, pop-up, retargeting, usability, mobile, WOM, Web 2.0, Facebook, FB Ads, czyli reklamy na Facebooku, fanpage, Twitter i po prostu multum innych serwisów, metod, strategii, z których wypadałoby korzystać. Tylko kto ma czas, żeby być ekspertem od każdej z tych metod. Generalnie nie ma w tym nic złego, że te metody są, ponieważ narzędzia są potrzebne i to coraz lepsze narzędzia, które pozwalają coraz lepiej dotrzeć do swoich klientów, ale generalnie nikt ci nie powie, że te narzędzia zależą od rodzaju produktu i sprzedaży. Agencje od social media na przykład będą mówić, firma, która nie istnieje na Facebooku, nie istnieje w internecie i tym podobne banialuki. Słyszałeś już kiedyś coś takiego? Wszyscy mają dla ciebie gotowe rozwiązania. A kluczem jest tak naprawdę zrozumienie, że to zależy. Od czego zależy i w jaki sposób zależy, aby podejmować mądre decyzje. Więc trzeba wiedzieć, kiedy jaką metodę zastosować. Niestety mało kto będzie ci o tym mówić, a na pewno nie typowa agencja reklamowa. Będzie cię zachęcać do tego, żebyś stosował, no na przykład social media jest teraz bardzo właśnie popularne, a ja dzisiaj rozbiję mit o social media. Ponieważ są trzy główne rodzaje sprzedaży i opowiem Ci o nich, żebyś właśnie wiedział, od czego to zależy. Pierwsza metoda to jest krótka piłka. To najlepiej na przykładzie. Potrzebuję zszywacza, mam więc trzy opcje. Idę do sklepu i kupuję, wpisuję na Allegro zszywacz i kupuję, wpisuję w Google zszywacz i znajduję sklep internetowy. Tu najlepiej działa, w internecie przynajmniej, marketing w wyszukiwarkach, czyli Search Engine Marketing. Ponieważ marketing w wyszukiwarkach działa fajnie tam, gdzie klient wpisuje po prostu nazwę naszego produktu w Google, znajduje stronę, gdzie ten produkt jest dostępny do łatwego i szybkiego zakupu w dobrej cenie i kupuje. To jest tak jak z wejściem do hipermarketu. Dlatego tutaj działają często linki sponsorowane, pay-per-click, pozycjonowanie i SEO. SEO to jest skrót od Search Engine Optimization, czyli optymalizacja pod wyszukiwarki. SEM to jest skrót od Search Engine Marketing, czyli marketing w wyszukiwarkach. PPC to jest skrót od Pay per Click, czyli płatność za kliknięcia. Jest to synonim linków sponsorowanych.
Inne przykłady, tak szybciutko. Jadę na weekend, szukam hotelu, krótka piłka. Muszę zatankować samochód, jadę na stację, krótka piłka. Odpadł mi guzik w kurtce, idę więc do krawca, krótka piłka. Chcę kupić sobie nowe spodnie, nie patyczkuję się, idę do sklepu, kupuję, krótka piłka. Drugi typ sprzedaży jest to sprzedaż urzędowa. I to generalnie są przetargi i zamówienia publiczne. W teorii wygląda to tak, że rozpisywany jest przetarg i emocje wyłączone są z procesu. Oczywiście nie wszystkie przetargi tak wyglądają, natomiast w teorii, przynajmniej w zamówieniach publicznych, przyjęte są twarde, sztywne i logiczne kryteria zakupowe. W przetargach firm prywatnych tego nie ma, to w zasadzie dotyczy przede wszystkim dużych zamówień publicznych. Natomiast firmy jak robią przetargi, to tam jest to też często sprzedaż relacyjna i na tym się na chwilę zatrzymamy, ponieważ to są dwie duże gałęzie, z których jedna jest niedoceniana. Może to być albo produkt skomplikowany, na przykład system do e-mail marketingu, albo przywiązanie klienta przy sprzedaży typu krótka piłka. Zaraz o tym więcej opowiem. Najpierw produkt skomplikowany. Generalnie klient potrzebuje czasu, aby poznać nas i ofertę. I tutaj wiele osób zapomina o tym, że najlepiej wtedy działa edukowanie i prowadzenie klienta. To jest metoda na sprzedaż relacyjną. I zwyczajowo to handlowiec jeździł kilka razy do klienta, co dotyczy to głównie rynku biznesowego, albo klient jeździł kilka razy do sprzedawcy, co dotyczy głównie rynku konsumenckiego, na przykład przy zakupie samochodu albo mieszkania. Dziś można też budować relacje przez internet, bez jeżdżenia w tem i nazad. Chociaż spotkania nadal są potężną i stosowaną metodą sprzedaży. Natomiast to jest dosyć chyba oczywiste. Wszyscy znamy przykłady takich produktów i sprzedaży. Natomiast mało firm stosuje sprzedaż relacyjną jako metodę przywiązania klienta przy sprzedaży typu krótka piłka. Klient podjął już decyzję, ale nie zdążył nas zapamiętać. Kupiłem ten zszywacz w jednym ze sklepów, ale nie pamiętam już nawet, jak się nazywa ten sklep internetowy. Zwyczajowo to reklama telewizyjna kreowała świadomość marki i sprawiała, że konsumenci zapamiętywali markę. Natomiast jak już tu zasugerowałem, to dotyczy tylko rynku konsumenckiego i tylko dużych firm, bo tylko je stać na reklamę telewizyjną. Dziś można budować relacje przez internet. Okej, jak budować relacje przez internet? Otóż najpierw trzeba zrozumieć, co to jest budowanie relacji. A budowanie relacji to jest regularna komunikacja, ponieważ mamy relacje z ludźmi, z którymi jesteśmy w kontakcie.
Ok? Kiedy nie jesteśmy w kontakcie, czujemy osłabienie relacji. Używamy wtedy specyficznego języka, na przykład kiedyś się przyjaźniliśmy, albo to jest nasza daleka rodzina, kiedyś współpracowaliśmy dawno temu, ale już nie mamy kontaktu. A jaki jest w takim razie najlepszy sposób na regularną komunikację, skoro ona ma nam pomóc zbudować relacje? Rozważmy kilka możliwości, jakie mamy w internecie. Pierwsza z nich to jest dział aktualności na stronie internetowej albo dział dla prasy. I oczywiście być może warto coś takiego mieć, natomiast zastanówmy się, czy mamy stałych odwiedzających. I oczywiście trzeba często aktualizować stronę, natomiast przede wszystkim stali odwiedzający. To dotyczy w związku z tym tylko firm znanych, takich jak Wirtualna Polska, Allegro, BMW, Google albo Nasza Klasa. Jeżeli ktoś jest właścicielem firmy BMW, no to akurat jest spółka akcyjna, nie ma właściciela tej firmy, ale gdyby był, to oczywiście może sobie darować inne metody, wystarczy, że będzie publikować na swojej stronie nowości, na przykład o nowym modelu samochodu i tak ludzie będą wchodzić na stronę i podpatrywać to i to będzie szło w eter. Znane firmy tak mają. Natomiast jeśli prowadzisz małą firmę, to dział aktualności ci nie wystarczy. Niektórzy myślą, że bardzo ważne jest prowadzenie na przykład swojego konta na Twitterze albo na Śledziku czy czymś takim. I że za pomocą tego typu serwisów ludzie będą nas śledzili i patrzyli, co my robimy. Nic dalszego od prawdy, ponieważ są to serwisy niszowe. Jedynie jakiś tam procent internautów z nich korzysta. Nie jest to metoda uniwersalna, aczkolwiek przyznam, że może to być metoda wspierająca tę regularną komunikację. Ale nie jest to jeszcze święty graal internetu. Tak samo prenumerata RSS. Z tego korzysta kilka procent internautów. Jak mówiłem o tym na szkoleniu, to wiele osób nie wiedziało w ogóle, co to jest RSS, więc to chyba tyle na ten temat. Subskrypcja kanału na YouTube. To w branży rozrywkowej. Jeżeli nagrywamy śmieszne filmy albo mamy zespół muzyczny, to jest dobrym pomysłem, żeby przez YouTube prowadzić komunikację ze swoimi fanami. Natomiast w zasadzie chyba tyle na ten temat. Branża rozrywkowa po prostu, przynajmniej w Polsce. Kolejny pomysł to zapis do grupy na Golden Line albo posiadanie lubiących na Facebooku. Otóż to też może być bardzo dobra metoda wspierająca, ale trzeba uważać z social media. Social media testowaliśmy zarówno na rynku polskim, jak i amerykańskim i wymieniliśmy się doświadczeniami. I social media jest bardzo modne. Wszyscy teraz szaleją na punkcie tego social media, tylko nie wiadomo dlaczego.
Oczywiście, no wszystkie agencje reklamowe o tym piszą i starają się mówić o tym na konferencjach, bo to jest modne, bo to jest cool, ale social media ma problem ze zwrotem z inwestycji. I to bardzo poważne. Mało jest firm, które osiągnęły faktyczny zwrot z inwestycji za pomocą mediów społecznościowych. I my również testowaliśmy, na przykład mieliśmy bardzo całkiem przyzwoitą sublistę osób z Golden Line. To było parę albo kilka tysięcy osób. Coś rzędu tam, nie wiem, od 2 do 4 tysięcy, teraz nie pamiętam. I okazało się, że te osoby w ogóle nie kupowały. Ani jedna osoba nie kupiła z tej sublisty. Natomiast bardzo często do nas pisały z negatywnymi komentarzami, wypisywały się i były generalnie niezadowolone. W związku z tym pod znakiem zapytania to jest to i Golden Line, pomimo że był to przecież target biznesowy, teoretycznie powinni to być ludzie zainteresowani. Jednak nic nie kupowali. Natomiast Facebookowcy, no też testowaliśmy tą reklamę Facebooka w Stanach. Okazywało się, że przynosiła ona straty. Pracowaliśmy z konsultantem amerykańskim, który prowadził dla 4 klientów kampanię na Facebooku, czy dla 4 albo 5 i u jednego klienta udało się uzyskać zwrot z inwestycji, natomiast pozostali też mieli straty. Generalnie Facebook też tutaj jest problem, ponieważ to są ludzie, którzy są jakby w barze. Oni nie są w sytuacji robienia zakupów. Jeżeli wpisujemy zszywacz w Allegro, to chcemy kupić zszywacz. Jeżeli siedzimy na Facebooku, to chcemy obejrzeć zdjęcie koleżanki, a nie kupować coś. Więc facebookowcy ponownie to niekoniecznie jest dobry target. I to jest do przetestowania. Ja nie skreślam social media, ale social media jest bardzo przereklamowane w dzisiejszych czasach i to jest taka moda, która no niedługo troszkę myślę, że ucichnie, chyba że się okaże, że nagle social media zacznie się zwracać. Ale generalnie w tej chwili jest ten problem. No i w końcu ostatnia metoda to jest wysyłka masowa SMS-ów. To już w sumie nie internet, ale nadal kanał elektroniczny. I tutaj powiem, że SMS-y to jest niegłupi pomysł, nadal jeszcze trochę słabo zbadany. Klient niekoniecznie spędza cały swój czas przy komputerze, więc możemy go złapać z tym telefonem komórkowym. I w dodatku telefon komórkowy jest takim bardzo intymnym kanałem komunikacji, w związku z tym bardziej docierającym do człowieka. Telefon komórkowy to jest nasz taki bardzo osobisty przedmiot, który mamy, wiele osób ma go cały czas przy sobie. Więc SMS-y mogą być świetnym wsparciem pozostałych działań. Trudno powiedzieć, żeby to była podstawowa metoda budowania relacji.
Natomiast bardzo dobrze się sprawdza, szczególnie w biznesach w realu, sklepach w realu, jakichś butikach, spa, być może hotelach, fitness, tego typu biznesy to wręcz muszą stosować SMS-y. Warto przetestować. Myślę, że warto SMS-y przetestować. Natomiast zwycięzcą konkursu najlepszego sposobu na regularną komunikację, który pomaga podtrzymywać i budować relacje, jest oczywiście e-mail marketing. Niedoceniana metoda i bardzo dobrze, bo jest to wtedy większa szansa dla Ciebie i dla mnie. E-mail marketing może w zasadzie nie dotyczyć tylko dwóch sytuacji, tylko w dwóch sytuacjach może nie mieć prymatu nad innymi metodami. Prawie wszyscy internauci mają skrzynkę e-mail i skrzynka e-mail jest znowu, podobnie jak ten telefon komórkowy, najbardziej intymnym kanałem komunikacji w internecie. Jest to najbardziej prywatna rzecz, jaką mamy w internecie. W związku z tym może to nie dotyczyć w zasadzie jedynie dwóch branż. Po pierwsze pewnej grupy docelowej, po drugie pewnej branży w zasadzie. Grupy docelowej młodzieży i dzieci, ponieważ to są osoby, które, jak pokazują badania, często bardziej siedzą na tym Facebooku czy na naszej klasie, niż w skrzynce e-mail. Młodzież i dzieci w dzisiejszych czasach odchodzą trochę od maila w kierunku social media właśnie. I branża rozrywkowa. Jeżeli masz zespół muzyczny, to być może lepiej jest się zainteresować właśnie Facebookiem, MySpace, YouTube'em. I to w zasadzie tyle. Jeżeli nie prowadzisz biznesu, który jest ukierunkowany na młodzież, dzieci albo na branżę rozrywkową, no to e-mail marketing jest podstawową metodą budowania relacji z klientami w internecie. Najlepszą, najskuteczniejszą, najbardziej intymną tak naprawdę, docierającą do tego miejsca, gdzie mamy największy wpływ na naszego czytelnika i najlepszy sposób dotarcia do niego. Czy wiesz, że wydatki na reklamę w internecie w Polsce w 2010 roku wyniosły 1,5 miliarda złotych? 1578 milionów złotych. I to było 15% wzrostu w stosunku do 2009. Także w rynku reklamy nie ma recesji. Wydatki na e-mail marketing w Polsce natomiast wyniosły w 2010 roku niecałe 95 milionów złotych. Tu też było 15% wzrostu, więc cały czas z roku na rok e-mail marketing ma 6% udziału w wydatkach na reklamę w Polsce, ale nie jest tu uwzględniona jedna ważna rzecz. Mianowicie to są tylko wydatki na reklamę. To są tylko wydatki na płatny mailing.
Nie ma tu wydatków ani zaangażowania poświęconego w budowanie relacji z listą, którą już się ma, do której wysłanie mailingu już nic nie kosztuje. Bo ta reklama kosztuje, ta reklama jak reklama banerowa czy reklama w wyszukiwarce. Natomiast jeśli mamy listę mailingową, to wysłanie do niej maila, o ile nie mamy serwisu abonamentowego, który nam ciągnie kasę za każdy mailing, lecz mamy system na własność, to wysłanie mailingu do naszej listy nic nie kosztuje generalnie. Tak? Więc tutaj tych kosztów nie ma. Pewnie gdybyśmy je oszacowali i wycenili, te mailingi, to byśmy przebili tę kwotę. Natomiast warto też wiedzieć, że na świecie są około 3 miliardy kont e-mail. To 3 razy więcej niż suma kont na Facebooku i Twitterze. To daje do myślenia. Dziennie jest wysyłanych prawie 300 miliardów maili. I to 100 razy więcej, 100 razy więcej niż suma wszystkich dziennych wyszukiwań w Google, Yahoo i Bing. Wniosek jest taki. Rób e-mail marketing. I mam konkurs. Główna nagroda tym razem to ponownie jak wcześniej będzie licencja na system NetMailer w maksymalnej opcji. Więc rozdajemy teraz drugą licencję, a druga nagroda, teraz będzie też druga właśnie, jeśli pojawi się przynajmniej 50 zgłoszeń, komentarzy, wylosujemy też licencję na NetSelling o wartości 1224 zł. NetSelling jest to nasz system do prowadzenia sprzedaży w internecie. A zatem do wygrania są dwa nasze systemy. Jeden, ten pierwszy NetMailer, wybiorę subiektywnie, jeden komentarz, a ten drugi wylosujemy jeden komentarz. Tak więc każdy ma szansę na wygraną. Oto czego szukamy. Mianowicie szukamy studiów przypadku. Szukamy różnych praktycznych zastosowań systemu NetMailer. Przykładowo, jeden klient prowadzi przedszkole i wykorzysta NetMailera do komunikowania się z rodzicami. Przykładowo, do tego, żeby wysłać im mailing, że jest jakieś spotkanie w przedszkolu, spotkanie rodziców, czyli do informowania rodziców. I szukamy takich praktycznych, specyficznych historii z konkretną branżą i konkretnym pomysłem. Zadanie konkursowe brzmi zatem tak. Napisz, do czego konkretnie wykorzystasz NetMailera. Możesz też napisać, jak Ci się podobało dzisiejsze nagranie. Dziękuję Ci bardzo i czekam na Twój komentarz. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.